Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem SveniQ, dzisiaj jest ze mną...
Dominator, siemano, dzisiaj zagramy na Minecraft Party.
Tak.
Dobra, to tutaj mamy y, miny? Czy jak to się...
Tak, miny, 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 miny.
<laughs> Tutaj mnie już rozsadziło, bo same się tu bawię.
Mnie też.
Już wszystko roz, rozsadzam. Nawet nie wiem, który jestem. Gdzieś z tyłu.
A, mnie też znowu rozsadziło, kurde. Ale tu byłem pierwszy jeszcze przed nagraniem.
Przed nagraniem, o, widzisz, teraz nagrywasz i już będziesz ostatni, ja szesnasty.
No właśnie, tak jest zawsze. Ja szósty.
Pa, ile tego jest, tu nic nie widać. Dobra, sobie na F pięć przełączę i ciśniemy. Ta, pa, teraz będzie, będzie koński drift zaraz, zobaczysz.
No, lecimy. No. Tęcza, jak, niczym moja grzywa na łbie.
Te. Na lewą stronę.
No co się śmiejesz, nie hejtuj.
Ja nic nie mówiłem.
Jasne, jasne.
Dobra, nieważne. Znowu spadłem. A ty, jaki mamy? Pierwszy, nie, drugi.
No nie! Spadłem, byłem drugi!
<laughs> A, ha, ha. A tak przykro.
Teraz jestem dziesiąty bodajże.
A ja nie wiem. Bo znowu koński drift.
No, a ja, ja sobie zrobię takie najlepsze momenty ogólnie.
Spoko. Patrz, jak driftuje.
Wow, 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 ale laga. Wow, jakie M L G.
U, czternasty. Zobacz, wyprzedzę ich wszystkich normalnie sprintem, przełączam teraz.
<coughs> Dziesiąty. Ej, dawaj, rapujemy do tego.
Dobra.
Ja kopię diaksy, a ty co robisz?
Ja, ko ja kopię diaksy. Tryn, tryn, ja, ja kopię diaksy. Ej.
A ja kopię emeraldy dzisiaj w moim samochodzie. Hej hop, siabadaba, kopię diamenty. Właśnie znalazłem diamenta, szukam emeralda. Drugi diament mi wszedł do japy.
Jestem gdzieś ostatni na końcu tabeli, ale wskakuję do niej niczym Niko Bellic. Hehe. Taki
Szukam emeraldów dzisiaj na tej piwnicy. Dirty przeszukuję niczym u mnie w piwnicy. Jo, jo, siabadaba. Boże, jakie rapy.
prawinne rapsy. Prawinne rapsy. G G.
Prawilnego SveniQa.
No, dokładnie. Mam emeralda. Kurde, koniec, a ja miałem emeralda, oszukali mnie banda złodziei.
No. Dwunasty.
Ty, jak ja byłem dwunasty?
No o.
To jak ty byłeś dwunasty, lol? Zielony, he, he, ale tak blisko.
Nie wiem.
Tak blisko koło mnie był.
Jak? Całą mapę przebiegłem i jeszcze do tego doskoczyłem. <laughs> Lol.
Ja tak samo teraz do białego.
Do białego rana i do...
Czarny akurat mam obok siebie cały czas.
Ja też miałem koło mnie, to wiesz. Biały znowu koło mnie, tak jak przed chwilą.
A też, no.
I teraz co? Teraz żółty, nie zdążę.
I jest!
Nie, nie zdążyłem, no.
Ej, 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 ty, ty, ty też coś ma, ma tęczową grzywę. Jej, cześć, chodź do mnie. O, jaki słodziak.
O, koło siebie stoją.
No, tu jeszcze skakać nie można.
No ja tego właśnie nie lubię, dlatego że nie można skakać.
No i ja już ginę. Już zginąłem, Boże.
O, ja, ja sam siebie zabiłem. Się chciałem odwrócić, a już, a już leżę, nie?
Aha. A, dobra.
No to jest głupie właśnie, ja wolę jak można skakać sobie, poparkurować trochę.
No.
A tak to nic.
Mhm. No tak to nie ma sensu.
No dokładnie.
I będzie, i będzie na nagraniu, że ja tego nie widzę.
Jak nie widzisz? Nie widzisz tego? Może masz wyłączone jakieś tekstury serwerowe czy coś.
No właśnie, chyba tak.
Możliwe, że tak jest. Bo tu lata takie kurwo jakby T N T wybuchało.
No wiem, wiem, wiem. No i mnie znowu zabiło. No super. Coś, niewidzialne coś mnie zabiło.
Mnie, mnie też zabiło, tylko że nie wiem, który nawet byłem. Chyba...
Dobra, no to...
Yy, nie wiem, dziesiąty może? A to jest głupie. Ja nawet nie wiem, jak mam to oszukać system, żeby być, nie wiem, drugi chociaż.
O, dziewiętnaście, dobra.
O, będzie pop, popcorn.
I wtedy po prostu tak robię. I wtedy tak robię miniaturki.
Dobra, popcorn. Ty popcorn strzela zwolna, rozsadza dupę nam.
No. Siewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Ej, to ty, ty, ty nie jesteś w X-Factorze, panie. Trzy razy nie!
W tym lesie tak ponuro, coś tam, <laughs> coś tam, coś.
Nie. Nacis- naciskamy czerwone. Yy, popcorn sobie strzela zwolna i nie widzę, co się dzieje się, bo mnie laguje ekran. O nie.
A mi nie, e, e, mam pięćdziesiąt dwa F P S z nagrywaniem i właśnie.